Od kilku miesięcy ze Stanów Zjednoczonych napływają naprawdę dziwne wieści z branży transportowej. Wszystko to w odpowiedzi na serię głośnych wypadków i ciągłych kontrowersji wokół imigracji w zawodzie kierowcy zawodowego. Najpierw wprowadzono jasny zakaz. Osoby, które nie potrafią komunikować się w języku angielskim ani w mowie, ani w piśmie, nie mogą prowadzić ciężarówki.
I am.
No wiem, I am.
Do tego doszły testy językowe podczas kontroli drogowych. Efekt? W pierwszym kwartale oblało je około 3000 kierowców. Równolegle próbowali zwalczyć nielegalne prawa jazdy dla kierowców imigrantów. Ustalono, że aż 17 tysięcy praw jazdy typu CDL, czyli nasz odpowiednik C plus E, zostało wydane niezgodnie z przepisami. W większości chodzi o osoby, które nie miały ani amerykańskiego obywatelstwa, ani stałej legalnej rezydencji pozwalającej na pracę w USA. Te 17 tysięcy ma zostać unieważnionych w ciągu 60 dni. To może oznaczać, że na rynku z dnia na dzień może zniknąć bardzo duża grupa kierowców imigrantów. Władze federalne dodatkowo zażądały audytu w Kalifornii. A jeśli stan nie podporządkuje się wymaganiom, może stracić nawet 160 milionów dolarów z funduszy transportowych. A jak reaguje na to sama branża? Głosy są dwa i to bardzo skrajne. Z jednej strony amerykańscy kierowcy, zwłaszcza właściciele operatorzy, biją brawo. Od lat mówiło się, że napływ taniej siły roboczej z Azji i Europy Wschodniej psuje rynek i napędza firmy oferujące przewozy za 2 złotówki. Z drugiej strony są jednak ci, którzy ostrzegają przed logiczną katastrofą. Przykład z Kalifornii mówi sam za siebie. Według jednego z lokalnych przewoźników w rejonie San Francisco aż 90% transportu portowego wykonują kierowcy imigranci. Jeśli stracą uprawnienia, część ludzi może zostać bez rąk do pracy z dnia na dzień. A ty co uważasz o sytuacji w Stanach Zjednoczonych? Koniecznie daj znać w komentarzu.